Siemano moi mili, z tej strony Maras, witam w kolejnym odcinku, zagrajmy w GTA 3. Okej. Korzystając z okazji, pojedziemy dzisiaj sobie do Asuki, załatwić parę misji. I oczywiście ludziska moje nieśmiertelne cappuccino. Wasze zdrowie. Okej. Dobra, no to jedziemy do Asuki. Wrednej suki. Dobra. Fuck! Maras, umiesz driftować. Okej, ktoś nas ładuje. Pokażę wam szybki zjazd. Aha, dobra, Kolumbijczycy nas nie lubią. Wszystko jasne. Pokażę wam fajny zjazd na dół. Ja zawsze tutaj się ładuję. Jesteśmy już praktycznie na miejscu. Dziękuję za hajs. Dobra. Speedzik, speedzik. Jedziemy setunią. Ej, no co jest? Sayonara, Salvatore. Okej.
We have certain issues to clear up before we continue any form of relationship, business or otherwise.
Mhm.
Let's lay our cards on the table.
Żebyśmy musieli się udać do
I am Yakuza, and I know you worked for Salvatore Leone's family.
Portland.
I can give you work with our organization, but first you must prove to me that your ties with the Mafia are truly broken. Salvatore Leone will be leaving Luigi's in about 3 hours' time.
Mhm.
Make sure he doesn't reach his club alive. Meanwhile, Maria and I will catch up on old times.
Dobra, mamy czasową misyjkę.
Oh, Asuka, you've got a massager.
That's not a massager.
<laughs> Lezby. Dobra. No to jedziemy do Portland. Dobra. 9:30, no to mamy lipę. Musimy się pośpieszyć.
City streets and too many babies.
Dobra, trochę te samochody dziwnie jeżdżą, ale jest całkiem ok. Dobra, flashbang. Dobra, fajnie, że jest na mapie zaznaczone Ammunition. I spray. Szkoda, że tego w Portland nie było. A może było? Tylko nie zwróciłem uwagi. Dobra, na razie walimy do Portland.
Yeah, I've got a lot of crazy things I can tell you.
Mhm. Co na innym radiu?
If I think of a new beginning, she thinks
Nic ciekawego. No właśnie. Fuck off, bo mi autko popsujecie.
she get a new beginning with that. She destroyed the
Dobra. Jedziem, jedziem, jedziem setunią. Gdzie? O, ciężarówki są już.
Now listen, don't try to
Okej, dziękuję. Ładny wlot. I macha odleciała.
I work miracles, senor, not painting. I say, I give the
Dobra.
9:30. No to się troszeczkę pośpieszyłem. Okej, teoretycznie powinniśmy wejść na dach, jak się uda. Zobaczymy, może tam będzie paczuszka. O ile się nie mylę. Aha.
He ain't no gentleman, that one.
Dobra, mamy dwie ze setki. Dobra, 9:30, musimy czekać. Nie mogą mnie zespotować.
That's a tasty
Mhm.
Damn police, baby.
Okej, to jakoś idzie na bok obejść? O, fuck. Ła! Dobrze, że idzie
It's only a facial.
z zbroi. Dobrze, że właściwie jest ta zbroja. Okej, no to sobie poczekam na Salwatora. Salwator Dali. No dobra. Mamy dziewiątą, jeszcze 30 sekund ludziska. Łyczek cappuccino. Przed misją. Okej, nie mogą mnie zespotować. O, siema. Ale masz wredny ryj. No jeszcze policja. Dobra. 3, 2, 1, 0. Okej. Uuu, ładna ochrona. No ilu was tam jeszcze jest? Kiedy ten cep wyjdzie? Mhm. Dobrze. Okej, teraz wychodzi. Dobrze jest ta snajperka. Ale się kiwa. Dziękuję. 25 tysięcy. <laughs> Spokojna misja. Myślałem, że będzie gorzej. Dobra, bierzemy wana. Dobrze by było tam tych porozjeżdżać.
Ciekawe, ile Salvatore miał hajsu przy sobie. Troszkę. Okej, a ci gdzieś pouciekali. Szkoda. Dobra. Misja pełnym sukcesem załatwiona. A, tu jest nasz wózek. Tym szybciej dojedziemy.
Back here on Chatterbox, the radio show that never gets old.
Mhm.
I'm Laszlo.
Pięknie wyszło.
Here's the closed line.
Jeden strzał, jeden trup.
You're on the air. What's your name?
Najlepiej mi się podoba oszczędność amunicji. Jeden strzał, dwa trupy. Dobra, teraz jak tu do Asuki się jechało?
So you think that
Okej, zaraz mi samochód rozpierdolą.
violence is the solution to problems?
Rura.
Make them valuable members of our society.
Okej, nie tędy, tędy się nie jedzie. Nie, no tędy muszę jechać, nie ma opcji. Okej. Nie wiem, czy czasami tunelem bym nie dojechał. Okej, jest i most. Spoko. No to jedziemy. A, drifting. Dobra, fajnie, że się nowe samochody pokazały.
Die about the fluoride in the drinking. Listen, if there's any sane person left in
Okej, tędy.
anyways, please call the show right now.
Teraz nauczymy ten wózek latać. Gdzie, kurwa, przez autostradę bez pasów?
SOS, ringing out across the city. Let's go over to this line.
Ja nie rozumiem tych NPC.
You are on the air. Are you a sane caller?
<laughs> Okej.
Killer bees.
A, cholera. Dobrze. Okej, teraz tylko nawrota do Asuki. O, nowy telefon się pokazał.
I wonder why more people aren't talking about this. I mean, killer bees swarming, it sounds pretty serious.
Mhm, kolejne wyścigi. Dobra, i my na dół tutaj, poproszę, zetniemy sobie.
All right, thanks, caller. Ants, killer bees, back to you.
I jumpa!
Call now.
Yeah, bitches!
You're on the air.
Okej. <laughs> Tripla zrobiliśmy. Rotacja. 443 stopnie. Okej. Wonder
Salvatore's death comes as pleasurable news.
Salviance.
You're an efficient killer.
Mhm.
I like that in a man. Ah, this is my brother, Kenji.
O, Kenji.
I think I have a little job for you.
Siema.
But when you're done, drop by my casino and we can talk.
Mógłby się lepiej po angielsku mówić.
Just like Kenji, always trying to play with my toys.
Mhm.
My police source indicates that the FBI has mounted a surveillance operation at key locations around the city. It is too late to contact anyone and avoid incrimination. Take out these spying cops, but be careful. They're bound to have backup.
Mhm, dobra. Wydawało mi się, że co innego pisała, a co innego mówiła. Ale dobra, może to jest akcent. Okej, dobra. Mamy Aha, mamy kogoś co zabić? Czy uratować? Cholera wie. Dobra, mamy na to 6,5 minuty. Niecałe. Od teraz licząc.
No, we're going to commercials.
Your job affecting your health?
No to rura.
Does working take time away from family and social events like watching wrestling?
Będziemy rozpoczynać kolejną wojnę.
There's an easy solution. Sue your boss.
A, dobra, mam ich pozabijać.
About this anyone for pretty much anything, and you'll probably win, or at least get a settlement.
Luz, to już teraz wiem, o co chodzi. Okej.
Firm of Rakin and Ponzer Personal Injury Attorneys.
Dobra, mamy tu dwóch łebków. Okej. Git. Spadamy stąd.
And pretend to be injured. Hey, that's why they pay for insurance.
Dwa trupy.
Call the law offices of Rakin and Ponzer and get ready to enjoy a life of luxury.
Dobrze.
All right, we're back Let's go to the chatter line here.
Odleci macha, czy nie odleci? Bo pancerna.
Hello, caller. You're on Chatterbox.
Dobra, tutaj, lekko w prawo. Gdzie tym kurwa Lamborghini się pchasz?
We have viewers, we have listeners.
Zresztą ja jadę pod prąd. Okej, tych może się uda przejechać. Uuu. Poszło? Dziękuję. Pięknie. Eksterminacja na wysokim poziomie. No spokojnie zdążymy, mamy 5 minut, możemy się jeszcze ludziska z nimi pobawić. Okej, teraz pytanie, gdzie oni są? A, dobra, już wiem, gdzie siedzą. Są od drugiej strony.
No, I'm sorry. Fernando hasn't.
Aha. Tak jak myślałem. Dobrze, jest ta snajperka. Zaraz sobie z nimi zrobimy porządek. Okej, na nich akurat będę potrzebował trochę więcej czasu. Mhm. Ale spoko misja. Daję radę. Ale może się troszeczkę skitram, żeby mnie nie widzieli. Okej, siema. No. A tam jeszcze jeden siedzi. Dziękuję. O, i mamy teraz misję Kenjiego, ale ja wolę lecieć sobie do Asuki. Z nią załatwić wszystkie pilne sprawy. Okej, a widzicie, bardzo przyjemna misja. Nie trudna. Okej. Dobra, to jedziemy do tych lesbijek.
And this weekend only, pick up an authentic Excalibur.
Fajne samochody jeżdżą koło kasyna.
It's perfect for your garden pond or swimming pool.
Okej, nawet powiem wam, że od Asuki do Kenjiego nie ma daleko.
And a mysterious prancing German named Hans.
Mhm.
Millennium Fair.
Teraz praktycznie musiał kręcić w tej chwili.
All right, Liberty City, you are listening to Chatterbox, the show number one reason for the success of the internet.
Okej, dziękuję. Mhm. Dystans 136 stóp. Dobra. Paparazzi. Purga? Purge? Cholera wie. A, znowu kartka.
Reporter has been nosing around. Marie and I have taken a little holiday together until you can get rid of this perverted voyeur. He's probably out in the bay as you read this. Steal a police boat and sink his career.
Mhm, mamy ukryć policyjną łódkę. To może być problem. I mamy to rozwalić, tak? Dobra. Damage. Okej, łódka jest z drugiej strony. Fajna misja, bardzo, bardzo mi się podoba, przyjemna.
And therefore it doesn't happen.
Bynajmniej.
Three, I mean, now that I think about it, if you want to try to dress a lion, you I guess what we're learning is that life can be a little unfair at times.
Mhm. Okej. Tam musimy się dostać. Okej, szybkie hamowanie. Okej, i tu jest ta łódka policyjna. Naprawdę, policja ma poukrywane łodzie. Jeśli chodzi o komisariaty. <laughs> Normalnie przy nabrzeżu. Powinna być jakaś policja wodna, a nie. Okej, to strzela sobie. Okej, gdzie jest ten koleś teraz? Okej, to będzie dosyć proste. Ciężko się z tego dziadostwa strzela. Okej. Chyba to nie jest ta misja z Vice City, co rzuca bombami. Okej, szybki zakręt. Spoko. Będzie w tamtą stronę walił. My sobie skrócimy trochę dystans. Okej. Teraz powinien ładnie oberwać. Okej. Przeładujmy sobie broń. Mało ma w magazynku, cholera. A też z drugiej strony ciekawe, że łódka policyjna ma... O dobra, pali się. Dziękuję. No to wracamy. <laughs> Nie ma to ludziska za dużo pływania, bo jeśli byście chcieli przepłynąć do innej mapy, bo to są trzy mapy aktualnie. Trzy miasta, to jak chcecie do drugiego przepłynąć, no to jest lipa, bo jest jakieś tam zabezpieczone rurociągami, czyli żegluga utrudniona.
Zaraz, może wam pokażę nawet. Okej, tu mamy stadion. Już nie pamiętam, żeby jakaś misja na stadionie. Mhm. Stanford Island. O, widzicie? O, ten rurociąg się rozchodzi. No, nie ma opcji, żeby go przeskoczyć. Jakieś kombinowałem. No, jest lipa. Jakbyście chcieli wiedzieć. Okej, no to wolimy do Asuki. Bo żebym się nie utopił tym razem. Rockford. Mhm. Jep. Okej. Popłyniemy od razu, żeby tam za dużo tutaj nie tracić czasu. No śmieszna ta łódka policyjna, te dwie antenki i radar na środku. Okej, tu jest most. Most mnie nie interesuje. A, tutaj jest Asuka, dobra. Zawsze jest problemy z wychodzeniem z tego dziadostwa. O, ale żyjemy. <laughs> Fartem poszło. Dobra, pięknie. Misja kolejna zaliczona sukcesem. Zakończona sukcesem albo zwieńczona sukcesem. Cholera wie, jak to powiedzieć. Dobra. Payday for Ray.
It's my handsome handyman.
Mhm.
Maria's all tied up at the moment, but I'll tell her you called.
You got it, Suka. Yeah, I know I've been a naughty girl, but I really need tea, okay?
It's time you met our man inside the LPD. Here's a payment for the last little job he did for us. He is understandably cautious. Get to the payphone in Torrington as quick as you can and await his instructions.
Okej. Mamy zdobyć samochód? Czy jak? Nie, mamy jechać tam i czekać za instrukcjami. Dobra, weźmiemy najszybszy wózek w mieście. Jak na razie. Okej. Yakuza Stranger. Ciekawy wózek, że Yakuza takimi się wozi. Myślałem, że Yakuza ma inne jakieś samochody. Okej. Mgła. Nie podoba mi się to. Dobra, misja na czas. Nie jest jakieś za bardzo skomplikowany. Ten czas taki wyśrubowany, ale lepiej mi się pośpieszyć. Okej. A, luz, już rozumiem. Nie lubię tej...
Get to the phone in West Belleville Park.
Nie lubię tej misji. Zawsze miałem problemy ze zdążeniem na czas. Już wiem, o co chodzi, ludziska. Mamy jeździć i odbierać telefony. Okej, tutaj tak pojedziemy. No do tej misji podchodziłem z kilkanaście razy. Przynajmniej to jest taka misja zwiedzająca miasto, ale czas jest naprawdę wyśrubowany. Okej.
Get to the phone on Liberty Campus.
Okay. Gorszej misji nie mogło być. Okej, to jest ludziska wjazd do trzeciego miasta. Na razie nic tutaj nie zdziałamy. Dobra, tutaj. W lewo. Fuck, w lewo. Musiałem mnie zarzucić. Okej, kolejny telefon jest gdzieś tu w środku. Fuck. Kolumbijczycy też do mnie strzelają. Okej, powinniśmy zdążyć.
Get to the phone in South Belleville Park.
Ja pierdolę, zostaw te telefony, bo ci na kartę nie starczy. Teraz nawrota. Okej. Musimy jechać teraz do parku. O ile się nie mylę. Okej, ale powinniśmy teraz wyrobić z czasem. Aha, koło parku. Jak będzie jeszcze jeden telefon, to się chyba kurde pochlastam. Długo.
Meet me in the toilet block in the park.
O, w końcu. Mam się spotkać w parku z kolesiem. I powiem wam, że ten głos telefonu nie jest do niego podobny. Okej, będziemy się w kiblach z nim spotykać. To jest kolejny nasz kontakt, do którego będziemy misję wykonywać. No, oczywiście drzwi z kibla wyrwane. Jakby inaczej. O, jest.
You must be Azuka's new errand boy. You got the money? Is it all here? <laughs> I know what you're thinking.
Mhm.
Another bent cop. Well, it's a bent world. Just because I lost a few partners, those suckers from Internal Affairs have started sniffing around. Reckon they can smell me.
No, coś jeszcze?
Well, this city is one big open sewer, but I'm gonna need some non-union help.
Tak.
And if you're interested, you know where to find me.
Okej, no i tutaj ludziska poznaliśmy kolesia, do którego będziemy wykonywać test zadania. No, przez przypadek wziąłem misję Leroya.
That scumbag, McCaffrey! He That's more brass than anyone. He thinks he's gonna get an honorable discharge if he turns state evidence.
No już wkurwiony.
He just squealed. He's on
No dobra, wykonamy jedną misję. Chciałem Asukę zakończyć. Ale dobra, niech będzie.
I said flush him out.
Mhm.
Him down. Make sure he never talks to nobody.
Dziękuję. Okej. Dobra, co my teraz mamy? Protection House.
Damn, these shoes are clean.
Okej. Przypomina mi to na Cytadeli pomnik. Ej, tu była broń! Ukryta, ale dobra. Mniejsza z tym, może kiedy indziej wyjdziemy.
Baby, I feel so good.
Okej. A, już wiem, o co chodzi w tej misji. Mamy kolesia zagranatować. No, będziemy musieli troszeczkę poćwiczyć z rzuceniem granatów. Ale misja też dosyć fajna i przyjemna. Przynajmniej szybka. Kolumbijczycy. Okej, tutaj sobie lepiej uszykuję samochód. I to nie jeden. Zaraz wam wyjaśnię, o co kaman. O, może jeden starczy. Patrzcie, że... Kurwa, nie trafiłem. O, piękny strzał.
Call cars. Officers require urgent assistance. Newport. This is 1080.
Fuck. Dobra, lecimy stąd, bo nas zatłuką. Okej. No, mission fail. Dlatego wiecie, dlaczego chciałem zawalić to tymi bombkami. Okej, dobra. Mniejsza z misją. Bierzemy kolejną. Od Asuki tym razem. O, widziałem, że chomik jakiś tam film przesłał. Bardzo dobrze. Do archiwum. Dobra.